Najszybciej rosnąca gospodarka świata, która w ciągu trzydziestu lat wzrosła o cztery tysiące czterysta procent. Kraj środka, który po wojnie był zacofanym polem ryżowym, upadłym imperium, które ma cztery tysiące lat historii, a które upadło, bo Brytyjczycy okazali się sprytniejsi i uzależnili cały naród od swojego opium. Zaraz po drugiej wojnie światowej cała chińska gospodarka była równa wielkości gospodarki Polski. Jednak jako że już wtedy Chińczyków było pół miliarda, to poziom życia w Chinach był osiemnaście razy niższy niż w P R L-u.
Jak to się stało, że Chiny są fabryką świata? Oraz czy razem z krajami BRICS utworzą nową walutę, która obali dolara amerykańskiego, a my będziemy mówić po chińsku.
Ja jestem Michał, a dzisiaj w Stać Mnie pomówimy o prawdziwych celach Chin.
Ja jestem Marcin.
Na początku proszę o kciuka w górę dla algorytmu oraz zostawienie komentarza. Dziękuję też wszystkim patronom kanału, zwłaszcza mecenasowi Bartłomiejowi Postkowi. Dzięki waszemu wsparciu możemy tworzyć coraz lepsze filmy.
Rozkwit, upadek i wielki marsz Chin. Pozwólcie Chinom spać, bo jak się obudzą, będzie wielki kłopot dla świata. Te słowa Napoleona Bonaparte na temat sytuacji Chin w światowym układzie gospodarczym są kwintesencją ostatnich dwustu lat historii Chin. Wszystko jest made in China lub jak kto woli made in China. Wydaje nam się, że to coś nowego, ale chińska gospodarka zdominowała produkcję już tysiące lat temu. Najstarsze zapiski wskazują, że cywilizacja chińska powstała cztery tysiące lat temu. Dzięki jedwabnemu szlakowi, który łączył Europę i Bliski Wschód z Chinami, od tysiąca pięciuset lat Chiny zarabiały krocie. Jednocześnie miały gigantyczne wojsko i flotę wojenną i nie musiały nawet walczyć. Sam ogrom Chin wówczas przerażał. Tak było do osiemnastego wieku. Wtedy Chiny były najbogatszym państwem świata, które generowało jedną trzecią światowego P K B. Skończyło się to w momencie rewolucji przemysłowej, która miała miejsce w Anglii. Dzięki temu europejskie mocarstwa zyskały przewagę nad resztą świata na jakieś dwieście lat. Brytyjczycy jednak uznali, że skoro podbili Indię, to pójdą za ciosem i zaczęli w dziewiętnastym wieku sprzedawać opium do Chin. Używka okazała się tak popularna, że aż co czwarty Chińczyk ją zażywał. Władze chińskie chciały to ukrócić, ale przegrały obie wojny opiumowe, jednocześnie tracąc Hongkong na rzecz Brytyjczyków. Pod koniec dziewiętnastego wieku Chiny były już pod silnym wpływem europejskich mocarstw, a także Stanów Zjednoczonych i Japonii. A w szczytowym okresie wojska koalicji ośmiu mocarstw przegalopowały po całych Chinach, tłumiąc antyeuropejskie powstanie bokserów. W efekcie tego powstania Chiny na progu dwudziestego wieku de facto stały się półkolonią zachodnich mocarstw. Natomiast społeczeństwo chińskie zaczęło tworzyć liczne organizacje polityczne w oderwaniu od dotychczas nadrzędnej pozycji politycznej cesarza. W efekcie w tysiąc dziewięćset jedenastym roku upadło Cesarstwo Chińskie i powstaje Chińska Republika, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku stacza się w chaos wojny domowej. W wyniku tej wojny w Chinach kontynentalnych od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku mamy komunizm. Oraz na Tajwanie powstaje utworzone przez przegranych republikanów Republika Chińska. Start komunizmu w wydaniu Mao Zedonga, będącego wówczas chińskim przywódcą, nie był jednak łatwy dla Chin.
Ponieważ wówczas chińska gospodarka stanowiła zaledwie cztery procent światowej pod względem udziału w P K B. Sytuacja ta trwała niemal do samej śmierci Mao w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, który na polu gospodarczym nie wykazał się jako przywódca, a jako polityk doprowadził do śmierci od czterdziestu do osiemdziesięciu milionów własnych obywateli. To idealny przykład, jak komunistyczne wizje są jedynie idealne w sferze marzeń. Maoistyczna polityka wielkiego skoku naprzód miała na celu bardzo szybkie uprzemysłowienie Chin. To miało dać Chinom bogactwo. W tym celu postawiono na produkcję przemysłową, zamiast na rolnictwo. Mao tym samym chciał w bardzo krótkim czasie rozwinąć przemysł, więc narzucał nierealne cele. Lokalni urzędnicy, którzy chcieli przypodobać się władzy centralnej, raportowali o wiele wyższe plony niż faktycznie były. Rolnicy musieli oddać niemal wszystko. I dlatego miliony Chińczyków umierały z głodu. Aby wyrobić nierealne normy produkcji stali, w każdej wsi powstawały prymitywne piece hutnicze. Palono tam wszystkim, w tym drewnem, przez co brakowało go potem na opał dla ludności. O tym, że wielki chiński wódz kazał wyłapać wszystkie wróble w Chinach oraz je utłuc, nie wspominając. Po jego śmierci do władzy dochodzi komunista, który wyprowadza Chiny na kapitalizm. Deng Xiaoping. I to jest prawdziwy twórca potęgi Chin. Wprowadza on liberalną politykę gospodarczą w myśl własnego powiedzenia. Nieważne, czy kot jest czarny, czy biały, ważne, aby łowił myszy. To pragmatyczne podejście do spraw ekonomicznych pozwoliło mu przekonać chińskich komunistów, i tu cytat, że nie należy myśleć, że gospodarka planowana oznacza socjalizm, a gospodarka rynkowa kapitalizm. To rewolucyjne podejście spowodowało niebywały skok cywilizacyjny Chin za pomocą otwarcia się na świat i czterech modernizacji Deng Xiaopinga, polegających na wzmocnieniu po pierwsze rolnictwa przez reformę rolną w postaci pozwolenia rolnikom na własne uprawy i podział ziemi. Po drugie, przemysł przez otwarcie specjalnych stref ekonomicznych i ściągnięcie zagranicznego kapitału oraz technologii. Po trzecie, obronność, czyli wzmocnienie połączeń handlowych i balans pomiędzy Z S R R a U S A. Oraz punkt czwarty, wzmocnienie nauki i technologii chińskiej poprzez otwarcie się na świat zachodni i przepływ informacji oraz osób. Piątą modernizacją miała być demokracja, ale nie doszło do niej jednak ze względu na masakrę na placu Tiananmen w Pekinie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, po której Deng Xiaoping stracił władzę. Następne okresy, choć prowadzone pod hasłami różnych liderów, nie zmieniły jednak idei otwarcia na gospodarkę rynkową. Jak mawia oficjalna chińska doktryna socjalizmu z chińską twarzą. Polityka ta dała możliwość wzmocnienia się Chin w latach dziewięćdziesiątych w kwestii politycznej, gdzie między innymi przejęto Hong Kong i Makao, które zakończyły okres kolonialny, oraz doprowadzono do nierozpoznawania przez większość krajów na świecie Tajwanu jako prawdziwych Chin. Natomiast w wydaniu gospodarczym polityka ta zrobiła prawdziwy cud, wracając Chinom znaczący udział w światowym P K B, sięgający obecnie osiemnastu procent oraz pozwalający dosłownie latać Chińczykom w kosmos. A w przyszłości, zgodnie z planem obecnego przywódcy Chin Xi Jinpinga, ma się ziścić Chinese Dream, czyli osiągnięcie dobrobytu przez wszystkich mieszkańców Chin oraz zajęcie przez ten kraj wiodącego miejsca w globalnej polityce na przestrzeni kolejnych dekad dwudziestego pierwszego wieku. Doszło nawet do tego, że przez ostatnie trzydzieści lat kraj rozwijał się W tempie ponad dziesięć procent rocznie, co jest wynikiem niespotykanym. Okazało się, że przestawienie całego kraju, by był jedną wielką strefą ekonomiczną, było genialnym pomysłem. Plan był iście chiński, prosty i zachowawczy. Najpierw stworzono małe strefy w Shenzhen, gdzie kapitał zagraniczny mógł tanio lokować swoje fabryki. Była tylko jedna zasada, że współwłaścicielem muszą być Chińczycy. W ten sposób Shenzhen obok Hongkongu stało się mekką fabryk elektronicznych. Potem przekształcili całe wybrzeże w jedną wielką fabrykę i dlatego stały się drugą najpoważniejszą gospodarką świata. Do tego jednak potrzebują bogatej klasy średniej, własnych technologii, silnej armii i waluty lepszej od dolara. Chiński cud gospodarczy można odmieniać przez wszystkie przypadki. Najdłuższy stusześćdziesięciokilometrowy most Danyang. Najdłuższa sieć szybkiej kolei i najdłuższa kolej magnetyczna. Największy rynek motoryzacyjny.
Partnerem odcinka jest Carvertical, bo nieważne, czy chcesz kupić auto spalinowe czy elektryczne, nie liczy się nawet, czy wymarzone auto to piękna Włoszka, nowoczesny Japończyk czy poczciwy Niemiec. I tak dziewięćdziesiąt procent kupowanych aut w Polsce to auta używane, więc mogą mieć burzliwą przeszłość. Bo nadal wielu handlarzy ukrywa kręcony przebieg, wypadki czy co gorsza kradzieże. Z pomocą Carvertical możesz sprawdzić, czy wymarzone auto nie było kradzione i czy właściciel za granicą nadal go przypadkiem nie szuka. W raporcie są dane z ponad trzydziestu krajów, w tym Stanów Zjednoczonych, i pochodzą z rejestrów państwowych i ubezpieczalni, więc przy opisach wypadków możesz zobaczyć zdjęcie auta po wydarzeniu, by samemu ocenić, czy warto do niego wsiadać. Pamiętaj też, że kupując prywatnie masz dwa lata rękojmi, więc jak udowodnisz na podstawie raportu, że auto miało usterkę, o której handlarz ci nie powiedział, to odzyskasz pieniądze. Z naszym staćmieniowym kodem widocznym na ekranie dostaniesz dwadzieścia procent zniżki na raport, a jeżeli okaże się on pusty, bo auta idealne też się zdarzają, to po napisaniu do supportu dostaniesz zwrot pieniędzy. Niestety, ale okazuje się, że Chiny zawyżały przez lata swoje statystyki, ale problemów jest więcej. Po pierwsze, Chiny pokazywały swoje plany. Chcą mieć największą armię i najbogatsze społeczeństwo do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. A to oznacza, że muszą być lepsi od U S A. Tylko okazuje się, że przez destabilizację regionu, wybudowanie sztucznych wysp na morzu czy popieranie Rosji w wojnie z Ukrainą, główny motor napędowy chińskiej gospodarki zniknął. Bez inwestycji pod znakiem zapytania staje cała umowa społeczna w chińskim społeczeństwie. Centralna partia dowoziła to, że będzie się wszystkim żyło lepiej. Co dwadzieścia lat partia komunistyczna dawała skok poziomu życia. Za rządów partii z biedy wyciągnięto aż osiemset milionów ludzi. Pół miliarda osób przeniosło się ze wsi do nowych miast. Zbudowano ponad sześćset miast zupełnie od zera I przez to Chiny były głównym konsumentem cementu na świecie. Same Chiny zużywają obecnie połowę cementu, jaki posiadamy. Bogactwo wybrzeża chińskiego doprowadziło do sytuacji, gdzie niemalże nikt nie mieszka w głębi lądu, jedynie sześć procent. Jeśli nie będzie inwestycji, to okaże się, że gospodarka Chin stanie, bo Chiny są za duże, by żyć z samych siebie. Społeczeństwo jest zbyt biedne, by kupić wszystko, co wyprodukują chińskie fabryki u siebie. A to znaczy, że Chiny, by utrzymać obecny model rozwoju, muszą zmusić Amerykę i Europę do kupowania ich towarów. A patrząc na niedawne cła na auta elektryczne z Chin w Europie czy w Stanach, ten plan się sypie. Jeśli to się stanie, to okaże się, że partia nie ma środków, by budować kolejne miasta od zera, by wyciągać miliony z biedy. Okaże się wręcz, że część z tych inwestycji jest do wyburzenia, bo nie ma pieniędzy na ich utrzymanie i remonty. Przez ponad trzydzieści lat w każdym raporcie o wzroście gospodarczym chwalono Chiny i każdy się bał, że Chiny niedługo będą największym państwem świata, nie tylko ludnościowo, ale i gospodarczo. Okazało się, że po trzydziestu latach takiej gonitwy wypalone zostały wszystkie możliwości rozwojowe, które napędzały do tej pory nasz rozwój. Mamy kryzys nieruchomości, demografii, długu i niedługo władzy. A wszystko zaczęło się od czkawki po kowidzie. Jednak zacznijmy od kryzysu mieszkaniowego, a dokładnie nieruchomości. W maju tego roku na rynku pierwotnym w Chinach ceny spadły o zero przecinek siedem procent, a na rynku wtórnym aż o procent. Ale o wiele gorszym jest fakt, że od dziewiętnastego roku ogólny poziom cen nieruchomości w Chinach spada, podobnie jak liczba budowanych mieszkań. W ciągu ostatnich pięciu lat liczba oddawanych nowych mieszkań spadła w Chinach aż o miliard metrów kwadratowych, czyli o sześćdziesiąt procent. Ceny na rynku wtórnym w tym czasie spadły o cztery procent. Jest to też jeden z najdroższych rynków mieszkań, a to kolejny problem, bo jeżeli porównamy ceny mieszkań w chińskich megamiastach jak Pekin czy Szanghaj do zarobków ich mieszkańców, to okazuje się, że te chińskie miasta są trzy razy droższe od Londynu, Tokio czy Nowego Jorku. Pojawiła się więc bańka na chińskim rynku, pompowana przez to, że aż trzydzieści procent inwestycji wewnątrz Chin szło w budowlankę, a mieszkania stały się aż trzema czwartymi całego majątku gospodarstw domowych. Chińskie władze bały się mocnych reakcji, bo logicznym było przekucie bańki spekulacyjnej. Jednak na tej bańce stoi cała ich gospodarka. Czas gonił, bo sprzedaż mieszkań spadała o ponad pięć procent. Rynek, który dawał rozwój gospodarce i wyciągał Chińczyków z biedy, zaczął się walić.
Przeciętny Chińczyk przestał brać kredyt na mieszkanie, bo okazał się za drogi. Jednak bogaci Chińczycy wciąż kupowali je w celach inwestycyjnych, bo były bezpieczne, pewne, namacalne. Teoretycznie spadek cen mieszkań jest czymś dobrym, ale każdy, kto wziął kredyt na milion juanów na mieszkanie, zabezpieczył je mieszkaniem warte milion. Nagle jak ceny spadają, to bank może chcieć kolejnych zabezpieczeń, bo nagle się okazuje, że mieszkanie jest za małe do kredytu. To załamuje rynek wewnętrzny Chin. Bez rynku wewnętrznego w dobrej formie Chiny sobie nie poradzą. A chińska klasa średnia, czyli ludzie, których jest więcej niż milionerów, ale zarabiają wystarczająco, by robić duże zakupy, dopiero się tworzy i jest za mała. No i na deser słynny kryzys Evergrande, czyli największego dewelopera świata. Firma ma rekordowe zadłużenie na trzysta miliardów dolarów. Ta firma zadłuża się, zabezpieczając depozytami klientów aż do momentu, gdy chiński rząd wyciągnął wtyczkę z gniazdka, bo opublikował zakazy pewnych praktyk dla deweloperów w imię bezpieczeństwa. Okazało się finalnie, że przez chłodzenie rynku przez rząd destabilizowany jest największy gracz na rynku nieruchomości, przez którego spadają notowania giełdowe Chin i innych krajów, co może rozsadzić cały rynek nieruchomości, gospodarkę Chin, a nawet całe finanse światowe. Kolejny jest nieudany jedwabny szlak. Projekt miał być piękny. Miał połączyć Chiny z Europą i Bliskim Wschodem siecią autostrad i kolei dużych prędkości. Ustanowiony w piętnastym wieku prymat mórz i oceanów miał się skończyć. Od teraz to Rosja, Pakistan, Turcja, Kazachstan i oczywiście Chiny miały być najbogatsze. Dokładnie tak, jak było przed erą wielkich odkryć geograficznych. Miała zyskać także Polska. Do nas miałyby docierać linie kolejowe i mówiło się o wielkim, suchym porcie pod Łodzią. Prawdziwym celem miał być niemiecki Hamburg, holenderski Rotterdam czy włoski Mediolan. Po prostu Chiny robiły osobne mapki dla Europy Wschodniej. Większość projektów realizowanych w ramach inicjatywy Pasa i Szlaku nie wypaliła. Czarnogóra, Grecja czy Włochy dostały miliardy dolarów z Chin. Chiny przejęły co prawda największe porty jak grecki Pireus, a oprócz tego stały się właścicielem dwudziestu pięciu procent portu w Hamburgu. Ale projekty rozbudowy albo stanęły, albo się ślimaczą, rozciągając przez to budżet. Wizja zysków czy zwrotu z inwestycji się ciągle oddala. Projekt Jedwabnego Szlaku dwa zero miał poprzez drogi i linie kolejowe połączyć siły produkcyjne Chin, czyli fabrykę świata, z biednymi krajami środkowej Azji jako zapleczem siły roboczej z bogatą Europą, czyli klientami. Chiny miały produkować, pracownikami byliby Kazachowie i Hindusi, a Unia za wszystko miałaby płacić. Inwestycje miały iść w transport oraz energetykę. Niestety, ale po dziesięciu latach planowania i wydaniu, uwaga, ponad biliona dolarów, okazało się, że Chinom zabrakło kasy i zdolności kredytowej. Obecnie ich dług dogonił sto procent P K B, a według analityków możliwe jest zakłamywanie realnej wielkości chińskiej gospodarki. Czemu jedwabny szlak nie działał? Bo zainwestowano w biedne kraje. Miały być posłuszne i skuszone wizją dużych zarobków. Jednocześnie były mocno skorumpowane, więc załatwienie kontraktów miało być proste. Niestety, ale zadłużone kraje mają długi z pewnego powodu. Chińskie zobowiązania po prostu dołączyły do ich długów. Chiny dawały kredyty tym krajom, by je uzależnić od siebie. Ale po latach utrzymywania ich od dwa tysiące dwudziestego roku rating Chin spadł z B na C, czyli poziom spekulacyjny i śmieciowy. Chiny dawały biednym krajom pieniądze na kredyt, bez oczekiwania walki z korupcją, demokratyzacji czy rozwoju innowacji, jak robi to Europa czy Stany. Chiny zrozumiały, dlaczego Amerykanie wymagają wielu rzeczy, żeby nie utopić pieniędzy. To teraz powiedzmy, co się Chinom udało. Od dwudziestu pięciu lat wiadomym było, że Unia Europejska zmierza w stronę ekologii i zielonych technologii. Kraj środka idealnie to wykorzystał. Oficjalnie widzieliśmy z perspektywy Europy, że oferowali coraz lepsze produkty. Czego nie widzieliśmy albo nie chcieliśmy widzieć, to to, że Chiny zaczęły skupować złoża wszystkich pierwiastków potrzebnych Europie i Stanom do budowy paneli fotowoltaicznych, silników elektrycznych do aut czy mikroprocesorów. Zagraniczne inwestycje Chin w Afrykę sięgnęły ponad stu miliardów dolarów, do tego stu siedemdziesięciu miliardów w pożyczkach. Chiny posiadają teraz sześćdziesiąt procent produkcji metali ziem rzadkich, siedemdziesiąt procent złóż kobaltu, bez którego nie zrobimy żadnego auta elektrycznego. No i mają czterdzieści pięć procent światowej miedzi. Kraj energetycznie opiera się w dużym stopniu na paliwach kopalnych. Jeśli przejdą na zieloną energię, to będą samowystarczalne, a wszystko to dzięki podbiciu całej Afryki i wyciągnięciu z niej kluczowych pierwiastków.
W zeszłym roku zniknęło dwa miliony Chińczyków. Jest to efekt wprowadzenia w latach siedemdziesiątych polityki jednego dziecka. Chińskie władze w ten sposób chciały uratować kraj przed klęską głodu. Niestety, ale ten eksperyment społeczny pokazał, że polityka nakazowa potrafi bardzo zaszkodzić. Średnia wieku się podwoiła, a przez ograniczenia ludność wiejska wybierała chętniej chłopców, więc przez aborcję i porzucanie dziewczynek obecnie Chinom brakuje czterdzieści milionów kobiet w wieku rozrodczym. Dochodzi też do tego, że bogaci Chińczycy żenią się między innymi z Rosjankami z Syberii. Chiny osiągnęły szczyt w dwa tysiące dwudziestym roku, mając niemal półtorej miliarda osób. Do dwa tysiące trzydziestego roku stracą dwieście milionów, A do końca wieku aż miliard. Przy czym wtedy średni wiek w Chinach będzie wynosił pięćdziesiąt siedem lat. Będzie to nic innego jak społeczeństwo, które będzie armią emerytów. A wszystko przez to, że nikt nie chce żyć w Chinach, ponieważ od dwudziestu lat kraj ten notuje ujemne saldo migracji. Najzdolniejsi Chińczycy studiują w Stanach Zjednoczonych. Za dwadzieścia lat ponad jedna czwarta populacji będzie na emeryturze. Oznacza to, że Chinom będzie daleko do miana najbogatszego kraju na świecie.
W obliczu największego starzenia na świecie, załamania rynku nieruchomości, rosnącym zadłużeniu, utracie masy inwestycji zagranicznych, Chiny są pod ścianą. Przykładem jest to, że w ostatnich latach, kiedy to Europa czy U S A odczuwały wysoką inflację sięgającą dziesięć procent, w Chinach ceny spadały. Dla całego kraju spadające ceny to zwiastun największej tragedii gospodarczej. Jeżeli się okazuje, że gotówka za miesiąc będzie warta więcej, to każdy się wstrzymuje, aż siła nabywcza wzrośnie. Tylko jeżeli każdy zacznie się wstrzymywać, to nie ma dostaw, nie ma sprzedaży, nie ma nowych budów, brak jest inwestycji, firmy tną produkcję, zwalniają ludzi i nagle się okazuje, że gospodarka się wykoleiła. Więc Chiny mają dosłownie dziesięć lat na rozwój, bo potem będzie za późno. Dlatego rosną napięcia na linii U S A Chiny. Dlatego wchłonięty został Hongkong i pojawiła się narracja o odzyskaniu Tajwanu. Dlatego cały czas Chiny chcą rozbić Zachód swoim jedwabnym szlakiem, przejęciem zasobów w Afryce i podporządkowaniem sobie Rosji. Nawet jeżeli pogodzą się, że Tajwan będzie osobnym krajem, środek ciężkości gospodarki światowej przesunął się na wschód. Bo Chiny, podporządkowując sobie putinowską Rosję, Chiny mają dostęp do najcenniejszych surowców świata. Pewnym jest, że niedawna wizyta prezydenta w Chinach była bardzo ważna, bo nie jest istotne, czy Chiny podbiją świat, czy nie, to dostęp polskiego przemysłu, naszych uczelni i rolnictwa do chińskiego rynku to miliardy złotych zysku każdego roku. To może nam pomóc zbudować własne auto elektryczne. To pozwoli nam rozwinąć globalne marki spożywcze i możemy robić innowacyjne projekty naukowe. Bo jeżeli mamy się czegoś nauczyć od najstarszego państwa świata, to bądźmy pragmatyczni. Ciągle się uczmy i rozwijajmy, no i myślmy długofalowo. Tak robią Niemcy i tak robią Chińczycy. Dwa kraje, które mimo wojen i przeciwności umieją się podnieść i być mocarstwami. Napisz koniecznie, co myślisz o gospodarce Chin i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.